Witamy ponownie w naszym cyklu Guitar Stories. Dziś, przypomnę, z nami Sebastian Piekarek. Pogadajmy trochę o gitarach. Kilka z nich przywiozłeś.
No, pewnie.
Na początek, dlaczego akurat ta gitara poszła jako pierwsza?
To jest... No bo to jest gitara, którą y, bardzo często używam na koncertach y, z naszym zespołem ira.
Mhm.
Oczywiście y, nieoryginalny Gibson, firma Burny, y, którą jakoś tam sobie upatrzyłem, pokochałem. Y, bardzo mi odpowiada ten instrument. Miałem kilka Gibsonów, y, miałem kilka Burnych, ostał się ten. Więc no cóż ci mogę więcej powiedzieć.
A co jest w nim takiego wyjątkowego?
Manual, pick-upy. Yy...
Gryf ma trochę inny niż yy, oryginalny, nazwijmy to, Gibsony?
No wydaje mi się, że on ma podobny do standardów.
Aha.
Yy... Natomiast wiesz co, czasami jest coś w gitarach, nie do końca wiesz po prostu, co cię jakby inspiruje i kręci. No. Oprócz tego, że manualnie fajnie brzmieniowo też mi się bardzo dobrze sprawdza i myślę, że zostanę z tą gitarą na pewno na jakiś dłuższy czas.
Jak masz taką gitarę, to lubisz zajrzeć do środka, zmienić coś w przetwornikach, rozbebeszyć, zobaczyć, jak to w środku wygląda, coś ulepszyć?
Mamy takiego naszego bardzo dobrego kolegę, Leszka Głucha w Radomiu. Ja sam się tym nie zajmuję, zawsze do niego jadę.
Mhm.
On z kolei to yy, świetnie potrafi yy, no, pomóc, pomóc generalnie, wiesz, od, od wszelakich yy, jakby takich podstawowych rzeczy, wiesz, nie typu sama wymiana progów i tak dalej, tylko sprawdzanie, wiesz, naprężenia gryfu, jakby wszelakie korekty.
Mhm.
No już nie będę tam w, w, w tajniki wchodził, ale, ale bardzo, bardzo nam się, że tak powiem, układa współpraca z Leszkiem.
Kilka takich gitar mówiłeś, przejrzałeś i przegrałeś. Tu jest i brzmienie też takie, które ci odpowiada?
Ja jakby szukam, tak sobie dobieram instrumenty, nie tylko koncertowo, tylko też studyjnie, wiesz.
Aha.
Mam tych instrumentów w tej chwili, nie wiem, z szesnaście, piętnaście, szesnaście. I ja też szukam tych gitar nie bliźniaczych, tylko zawsze troszkę innych, wiesz.
Mhm.
Yy, więc yy, nie mam chyba takiego jednego ulubionego brzmienia, wiesz, bo bardzo lubię na stratach pograć, czasami na Telecasterze, czasami właśnie na, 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 na burnych. Każda gitara inaczej się odzywa, wiesz, jak podpinam w domu, nagrywając jakieś urządzenia zewnętrzne oprócz Helixa, jakieś fuzy i tak dalej, wiesz, to wszystko ma wpływ.
Mhm.
W związku z czym, no mówię, ja przynajmniej tak dobieram sobie te instrumenty, żeby każda miała swój charakter, duszę, która mi odpowiada i żeby była inna od poprzedniczki i następczyni.
Mhm. Masz też urządzenie, które ma zaprogramowane brzmienia, do, te, do tego jeszcze dojdziemy, ale na przykład jak teraz y, wzięliśmy tę gitarę, czy ona różni się w programami w tym urządzeniu od innych, do których, y, gitar, do których za chwilę zajrzymy?
Mhm. No tak, przede wszystkim tutaj
Ma swoje brzmienia przyporządkowane ta gitara?
przyporządkowane, przyporządkowane jakby do partii poszczególnych w piosenkach, no i też do wzmacniaczy, które są tutaj w tym urządzeniu i, i do jakby symulacji kolumn.
Aha. Mhm.
Więc jakby ja sobie to tak jakby paruję charakter gitary ze wzmacniaczem, którego chcę używać w tym urządzeniu i z kolumną, którego chcę używa-, używać jakby w tym urządzeniu. No oczywiście wiadomo, że to, te ustawienia są troszeczkę inne za każdym razem, w zależności od piosenki, od partii i tak dalej, no bo czasami artykulacyjnie gram mocniej, czasami lżej. To jest wszystko taka otwarta sytuacja, którą po prostu trzeba sobie w głowie przemyśleć.
Aha. Z jakich barw najczęściej korzystasz, mając Gibsona?
Jako... Ja zawsze jakby dla mnie takim kultem był Marshall osiemset i powiem Ci, że w przypadku tego instrumentu tutaj mam Marshalla i Mesę chyba.
Mhm. Mhm.
No, więc no ale mówię, to tu jest bardzo dużo w ogóle jakby opcji, więc można siedzieć i siedzieć nad tym.
Zaprezentujesz z, z, z dwa?
Na przykład to, to jest na przykład Mesa.
Mhm.
Mesa tutaj z jakimiś efektami Marshall.
Mhm.
No, także
I to są brzmienia przyporządkowane tylko do Gibsona, tak?
tak, na przykład wstępowa też. Wstępowa partia, zawsze zaczynamy tą piosenką, powtarzaj to koncerty nasze.
Mhm.
Trochę bardziej przestrzenna, tutaj oczywiście można stereofonicznie te efekty wszystkie ustawić, w związku z czym na koncercie jest naprawdę wielka, wielka pełnia.
Aha.
Więc wracając do tej gitary, to nie są tylko suche, czyste, ym, klasyczne soundy, ale też dużo przestrzeni.
Ale opierając się na Marshallu i na Mesie głównie.
Sięgnąłeś po ten model, bo ktoś wcześniej grał na tym Gibsonie, który artysta, który był twoim idolem kiedyś, czy wypada mieć Gibsona?
No, no ja jakby zawsze bardzo Jimmy'ego Page'a uwielbiałem.
Aha.
Wiele artystów ma, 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 ma Gibsony. Ja po prostu w pewnym momencie swojego życia rozpocząłem poszukiwanie mm, yy, tych wszystkich japońskich, starszych instrumentów, które jakby no, w tamtym okresie były podróbami jakby Gibsonów.
Mhm.
Natomiast prawda była taka, że one się prawie w ogóle nie różniły niczym, bo materiał był yy, bliźniaczy, tylko po prostu nie miały logo Gibson.
Mhm. Ale ten Les Paul jest jakoś bardziej uwielbiany od S G, mi się wydaje, nie?
No chyba tak. Chyba tak.
Co takiego jest w S G, co może niepokoić gitarzystów, że sięgają po Les Paula?
Ja powiem ci szczerze, S G chyba nigdy w życiu nie miałem, natomiast no, to też jest tak, no, Les Paul mi się kojarzy z Page'em, S G z Angusem Youngiem, Ym, więc to chyba jest, wiesz, no, ważne dla małolatów, jak obserwują, kto na czym gra, po prostu.
Mhm.
I to potem idzie jakby za tym ta fascynacja. Yy, S G raz kiedyś w studiu używałem, natomiast nie, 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 nie zgłębiłem tematu S G. Nigdy mnie nie ciągnęło do S G.
Chociaż jak pamiętamy stare gitary Jolany, prawda, to, to Jolana była S G. Nie było Les Paula Loja...
No trochę tak. Ja, ja co prawda bardziej Aster yy, <laughs> niż tak.
Jolana. A, w tę stronę.
<laughs> Niż Jolana, to prawda, no.
Piękne, dawne czasy.
Ale wiesz, że są teraz yy, yy, są filmiki na YouTubie, ludzie remontują te Astery i podobno całkiem przyzwoicie grają.
Mhm. Pilich podobno szuka nowego Defila z lat osiemdziesiątych. Jeżeli ktoś z was ma Defila, to może Pilich zapłaci całkiem niezłą cenę.
No.
Ja miałem bas Defila, pamiętam takie półpudło.
Mhm.
Kurwa, wielkie, takie z F-ami. I kalkoteksem sobie tutaj napisałem policja. Nie, milicja, milicja.
Milicja, no tak, bo to...
Taki byłem pan, panczur. Taka, wiesz, to się długopisem malowało i zostawały literki, nie? Miałem milicja tu. Byłem zły na, na dzielni.
Sprejowa... Sprejowałeś mury też, nie?
Nie, nie.
Żeśmy kiedyś nas ten, na Woli, tam Wolska dla Wolaków, żeśmy smarowali, potem nas suka jedna właśnie wywieźli nas na Jelonki, spałowali i wypuścili.
Ale dostałem do, na, jak na koncercie Iron Maiden, bo nie wolno było mieć pieszczoch, a ja sobie zrobiłem pieszczochę.
Aha.
Wiesz, pojechałem na rynek bałucki, kupiłem nity, sam sobie ponabijałem i mnie wzięli do suki. Kurwa, pamiętam, była, to było dwóch i mówią, wybieraj, którą chcesz pałę, nie? No, że tę, nie?
Klękaj, kurwa. Dostałem trzy razy. Raz zabolało bardzo, nie? Drugi raz w dupę to zaczęło mi się w głowie kręcić, a trzeci raz to zacząłem się trząść po prostu i myślałem, że się zeżygam. Kurwa.
Hmm.
Musiałem na, na, wiesz, usiąść przez piętnaście minut, posiedzieć na trawniku, żeby w ogóle wstać, bo mi się nogi trzęsły. Zabrali pieszczocha, ale puścili na koncert.
No ale wiesz, ale to pamiętam, że oni wtedy nawet tak, ani żadnej grzywny nie spisali nas, oni po prostu chcieli nas zawinąć i ci wypuścić.
osiemdziesiąty czwarty rok. osiemdziesiąty czwarty.
Już.
To na, nagranie trwa, tak? Cały czas. Aha, dobra.
<laughs>
To jeszcze powiedzmy słówko o strunach. Struny też masz jakieś ulubione swoje?
Ja używam w, głównie strun Elixir.
Mhm.
Ulubione dlatego, że podoba mi się po pierwsze ich brzmienie, a po drugie żywotność mają zdecydowanie dłuższą.
Mhm.
W wielu gitarach generalnie staram się wszędzie wkładać rozmiar jedenaście czterdzieści dziewięć, ponieważ taki mi najbardziej pasuje do gry. Natomiast czasem bywa tak, że po prostu dana grubość strun, no trzeba tą grubość uzależnić od instrumentu, bo wiadomo, naprężenie gryfu, jakby manual, wygoda i tak dalej.
Mhm.
Więc co do zasady staram się używać jedenaście czterdzieści dziewięć, natomiast czasami robię odstępstwa yy, w stronę tam dziesięć, dziesięć czterdzieści dziewięć, nie, dziesięć pięćdziesiąt dwa takiego setu.
Mhm.
Na pewno nie cieńsze, bo, yy, bo często rwałem, jak miałem cieńsze struny.
Aha.
Poza tym jakby brzmieniowo mi nie do końca pasowały. Jednak te, te grubsze struny mają troszeczkę więcej tego, tego, nie wiem, coś co się nazywa w slang, slangu gitarzystów mięsa.
Mhm. Często grasz w dropach?
W Zero mamy kilka piosenek, natomiast ja lubiłem zawsze niskie stroje.
Mhm.
Nawet do tego stopnia, że sobie swego czasu barytonowe dwie gitary kupiłem.
Aha.
O, i to jest na przykład ciekawostka. Z Dodą grałem na barytonach. Przełożyłem sobie cały materiał jej na, na gitary barytonowe.
Mhm.
No momentami to bardzo <laughs> ciężko brzmiało. No, frajda, frajda była.
Okej. To przejdźmy w takim razie teraz do drugiej twojej gitary. Fendera proponuję.
Okej.
To jest gitara, która też pewnie swoje przeszła, nie?
Ten...
Z tego co widzę.
To jest Fender generalnie yy, najprawdopodobniej z początku siedemdziesiątych lat.
Mhm.
Yy, kolega, który mi sprzedawał, Lechu Matecki, mówił, że być może nawet sześćdziesiąty dziewiąty. Ja nigdy nie sprawdzałem tego po numerach seryjnych, natomiast yy, no tak, stare drzewo, bardzo fajny instrument, niestety Już musiał, yy, musieliśmy go zmodyfikować razem ze wspomnianym Leszkiem Głuchem.
Mhm.
Cała nakładka jest, jest nowa, tak, jest nowa podstrunnica, ponieważ z tamtej już w zasadzie nic nie zostało.
Nowa podstrunnica cała jest?
Nawet już, już yy, progi no, prawie że wyłaziły, więc no, modyfikacja pełna. Bardzo lubię ten instrument. No, mam w sumie trzy Stratocastery.
Mhm.
Każdy gra inaczej. Yy, obecnie na koncertach innego używam, ale, ale jakby no ten, ten też mam w serduchu. Kilka lat ze mną podróżował po Polsce.
Jak myślałeś, jak przygotowywałeś się do modyfikacji gryfu, miałeś trochę y, gluta w gardle, czy dojdziecie do tego brzmienia, które ta gitara ma w sobie albo miała w sobie?
No miałem trochę, żeby wiesz, żeby było lepiej, a nie gorzej.
Aha.
<laughs> Tak, no bo to w przypadku każdej modyfikacji, no wiadomo, że, że jest taki znak zapytania. Natomiast nie, te, ten instrument nic nie stracił, mam wrażenie, że, że lepiej brzmi mm, i często go używam w, w studiu, jak nagrywam.
Lata siedemdziesiąte, albo jak mówisz, koniec lat sześćdziesiątych, to, to drewno już jest rozegrane, to drewno już, już swoje przeszło i pe- pewna gitara w pewnych rękach. Wystarczy tylko regularnie na niej grać, żeby nie zastała się? Czy dbasz jakąś o nią szczególnie?
Generalnie no, staram się używać ich w miarę często, chociaż na chwilkę dotknąć, sprawdzić, czy przede wszystkim, wiesz, no, mamy różne temperatury, raz ciepło, raz zimno i tak dalej, więc te gryfy, co prawda w tej gitarze, z racji tego, że jest no, stare drewno, to już nie pracuje, ale w instrumentach potrafią się wyginać w jedną lub w drugą stronę, więc, mm, więc, więc oprócz grania no, trzeba pilnować po prostu, żeby się na stałe nie wypaczył gryf tego, tego naprężenia.
Mhm. To prawda. Mhm. Z przetwornikami coś robiłeś w środku, czy są oryginalne od samego początku?
Przetworniki generalnie są oryginalne, natomiast Leszek zastosował tutaj yy, taki patent, który jakby wzmacnia sygnał. Dokładnie nie wiem, co to jest, nie będę zdradzał tajemnic zawodowych.
Mhm.
Natomiast yy, nie, to są pasywne, to są pasywne.
Ale to nie jest Active, nie? Nie. Aha.
Ja szczerze mówiąc yy, niezbyt lubię aktywne.
Mhm.
One zawsze mi się kojarzyły, znaczy zawsze jakieś takiego, yy, brakowało mi naturalności dźwięku w przypadku aktywnych. Może to jakaś, nie wiem, moje widzimisię, ale, ale ja zawsze lubiłem stare instrumenty, jakby nie nafaszerowane elektroniką i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A to ustrojstwo, co pokazywałeś, ten, ten, ten pstryczek elektryczek, co on robi?
No to jest wzmocnienie sygnału.
Mhm.
Przy dużej mocy Przy dużej mocy na pewno to lepiej słychać i na koncercie. On taki troszeczkę powoduje, że z singla robi się humbucker.
Aha. Czyli jakbyś chciał grać solo, to wystarczy tylko, że tutaj stryk i...
Na przykład, na przykład, na przykład, no.
I to twój wymysł, czy, czy, czy tego wspomnianego Leszka?
Leszek, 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 tak.
Aha. I tylko w tej gitarze masz coś takiego? Czy myślisz o tym, żeby do innych gitar też przełożyć? Bo to ciekawe urządzenie.
Na razie mam tylko w tej.
Aha.
W innym stracie mam pick-upy mm, Zury. Michael Landau model. Też ba bardzo śpiewne pick-upy.
Mhm.
No to, ten, ten instrument inaczej gra. Tak sobie dobieram te gitary, żeby ona każda była inna. Więc jakby no też jak nie ma potrzeby, to nie chciałbym powielać patentów z, no, z, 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 z tym chociażby.
Mhm. A tak z ciekawości, bo drugi gryf palisandrowy, klon jakoś nie bardzo ci podchodzi?
W latach dziewięćdziesiątych miałem same klonowe.
Aha.
Yy, jakoś wtedy mi się bardziej podobały. Teraz z kolei mam opcję, opcję właśnie typu Palisander. Prawda też jest taka, że ta jakby szukanie frajdy z instrumentów to jest niekończąca się historia. Generalnie możesz, wiesz, no, mieć instrument przez dziesięć lat i tak będziesz szukał następnego, wiesz, no, możesz mieć rok tak, i tak będziesz szukał następnego.
To prawda.
To jest, nie wiem, no, to jest jakiś rodzaj chyba uzależnienia.
Może za dziesięć lat znowu wrócisz do klonu, albo może wymyślą co in-, coś innego.
Słuchaj, możliwe, możliwe, no, tak.
Jak masz tę gitarę, to jakie masz przyporządkowane barwy w tym swoim urządzeniu pod nogą?
Tutaj bardziej chropowaty, na przykład graliśmy z Irą taki cover Audioslave. Więc to są bardziej takie... Mm, chro...
Z oktawerem delikatnym, tak?
Tak, tak, z delikatnym oktawerem, taki bardziej chropowaty.
Aha.
No oczywiście też czyste yy, używałem. Momencik, gdzie tutaj jest na przykład. Więc jakby możliwości, możliwości yy, no, tego instrumentu też w zależności od partii, sposobu grania i tak dalej.
Mhm.
No.
Tak z ciekawości, bo zagrałeś teraz kawałek Iry. Jak programujesz brzmienia pod Irę, to robisz sam, czy robicie to wspólnie z zespołem i akceptacja musi być całego zespołu?
Mhm. Mhm. Nie, zawsze i ja, i Piotrek Konca zawsze programujemy sobie sami i potem jakby to ulepszamy z naszym akustykiem frontowym.
Aha.
No bo to też jest dłuższy proces, żeby najpierw Yy, wiesz,
Jakby on wie najlepiej, jak to brzmi, nie? Z przodu.
no tak, tak. Wiesz, na słuchawkach z tego urządzenia jest troszeczkę inne brzmienie, na monitorach studyjnych troszeczkę inne brzmienie, z kolei na paczkach z przodu też jest zupełnie inne brzmienie, więc no, trzeba ten taki środek znaleźć, gdzie jest najbardziej satysfakcjonujący dla nas.
Mhm.
Natomiast
Aha.
ja miałem jedną zasadę, kręcąc sobie barwy tutaj, żeby ten dźwięk live jakby uzyskać jak największy, jak najszerszy, jak najgrubszy, żeby to po prostu miało, no rzeczywiście przypominało wzmacniacze.
Mhm. Mhm.
I szczerze mówiąc, jak gramy koncerty duże plenerowe, gdzie jest no, odpowiedni rodzaj mocy z tych paczek na przodach, to, to jestem bardzo zadowolony z tego urządzenia. Natomiast w klubach mniejszych czasami brakuje sceny, że scena po prostu nie gra. Więc staramy się grać duże kluby. <laughs>
Dobrze, to tę gitarę też mamy e, omówioną. Jeszcze widzę kątem oka jedną fajną elektryczną, która no, naprawdę robi wrażenie.
Te, telek. No.
Przyznam, że jak pierwszy raz ją zobaczyłem, to miałem wrażenie, jakbyś poznał narzeczoną w Teksasie i akurat spotkał się przez przypadek z jej ojcem, a jej ojciec na strychu miał właśnie takiego Telecastera.
Z Dzikiego Zachodu, tak? Ta, ta gitara też była mocno przerabiana, dlatego że ona w, w oryginalnym, oryginalnie miała lakier taki czerwony, brzydki, taki brokat.
Mhm.
Znaczy brzydki, no mi się nie podobał za bardzo.
Aha.
Mm, ponieważ też były modyfikacje tutaj w pick-upach, to poprosiłem mojego kolegę dobrego właśnie Leszka, żeby, żeby zmodyfikować to po prostu w ogóle z, z, prze, przeczołgał, tak, tam.
Że przeczołgał gitarę po, po piachu.
Szczerze mówiąc nie wiem, co on robił z tą gitarą, że ona tak wygląda.
Mhm.
Musielibyście kiedyś go zaprosić, to wam pewnie poopowiada. Natomiast yy, no, finał jest taki, że no, wygląda tak, jak wygląda. Zamówiłem sobie skórzany pickguard. No i rzeczywiście, no, brakuje mi kapelusza i coś, jak coś kowbojskiego.
A tak z, cieka- z ciekawości, pamiętasz, by, czy duża różnica w brzmieniu była między tym czerwonym brokatem a tym pięknym drewnem, które się
Mm.
uwypukliło po, po zdarciu tego brokatu?
Powiem ci szczerze, wydaje mi się, że o wiele większa różnica była po modyfikacjach pick-upów niż aniżeli po tym.
Aha. A co robiliście z, pick-up, z pick-upami?
A no widzisz, to są te takie, te, te, to są te takie tajniki, których, których jakby no chyba nie, nie powinienem zdradzać i to bardziej jakby z Leszkiem należałoby pogadać.
To Leszek wie, tak? To jest... Aha. Mhm. Ale to idziesz do niego i mówisz, chciałbym, żeby ta gitara brzmiała tak, tak, tak i tak, a Leszek mówi, dobra, daj mi dwa dni.
Nie, nie, absolutnie nie dwa dni, co ty, to jest proces, który trwa czasami wiele miesięcy.
Mhm.
No.
Akurat on jest wybitnym specjalistą i też no, dużo gitarzystów, dużo muzyków do niego zjeżdża z instrumentami wszelakiej maści.
Mhm.
Więc no to trwa, to trwa. Poza tym Leszek też z racji tego, że sam umie grać na gitarze, też na basie, jakby no, w pełni zanim odda instrument, to przewertuje go w lewo i w prawo, czy na pewno jest tak, jak jemu też się podoba.
Mhm.
Właśnie to jest jakby ta istotna różnica, że jemu też ma się podobać. Jak mam.
Ale masz pełne zaufanie do niego, tak? I skoro jemu się podoba, to znaczy, że i tobie też się będzie podobać.
Tak, tak, dlatego że generalnie po bardzo wielu instrumentach, yy, które mu oddawałem, to jakby byłem zachwycony, że one grają lepiej. Także mam, oczywiście, że mam zaufanie.
Telecaster wymaga trochę też innego, specyficznego grania, nie? Od y, Stratocastera i od Gibsona. Trudniej się gra?
Dokładnie, wiesz co, akurat paluszkami, czy też tymi, wiesz, paznokciami nie umiem grać, więc ja jakby w przypadku koncertów Iry akurat Nirwanę grałem na Telecasterze.
Mhm.
Natomiast tak, no to jest zupełnie inna technika, wiesz, to, to dużo kantrowców jakby należałoby pooglądać, żeby, żeby zgłębić tajniki tej techniki. No ja zawsze wolałem rock'n'rolla.
A twoja słabość do Telecastera czym się objawia?
Wiesz co, nie wiem, czy słabość, po prostu mi się podoba, że, że, że brzmi zupełnie inaczej. No, wiesz, mam na przykład do nagrania jakąś piosenkę, gdzie nie do końca używamy soundów humbuckerowych.
Mhm.
Wiesz, no jest fajnie, bo biorę, nie wiem, dwa straty, jakąś partię na Telecasterze i ona zawsze inaczej w charakterze, troszeczkę inaczej w miksie się układa, więc ja mam chyba po prostu słabość, że do, do gitary, która no, jest inna i, i, też, i też mnie kręci. Nie?
I to też niekoniecznie kręcenie gałami w samym studiu, ale samo, samo brzmienie gitary jakby robi, robi muzykę, nie?
No przede wszystkim najpierw brzmienie gitary, bo potem jak już masz odpowiednie brzmienie, to możesz je jeszcze jakoś kreować, natomiast yy, no, brzmienie samej gitary to jest podstawa, absolutna.
Mhm. Ale tutaj jakbyś miał na przykład zaprezentować jakieś brzmienie, to zacząłbyś od przesteru, czy właśnie nie? Czy, czy...
Akurat w przypadku naszych koncertów yy, na tej gitarze grałem cover Nirwany, natomiast równie dobrze no, sprawdza się we wszelakich partiach delikatnych.
Z ciekawości, ta, to jest skóra, mówisz, tak?
Tak, skóra.
To jest twoje widzimisię, czy ta skóra też odgrywa jakieś znaczenie, że trochę na przykład tłumi drgania?
Na początku widzimisię.
Mhm.
Yy, dlatego, że zobaczyłem ją gdzieś tam na eBayu, mówię, kurczę, pasowałaby, skoro już ma być zupełnie ten lakier zjechany, to mówię, no, będę kowbojem.
Aha.
<laughs> Więc na początku widzimisię, natomiast potem jak Leszek już yy, składał tą gitarę, to on też robił jakieś cuda z tą skórą po prostu i ona też zupełnie jakoś inaczej, w, że tak powiem, w, w, tłumi ten dźwięk w jakiś fajny sposób, więc na pewno wszystko, co jest zawarte w instrumentach, ma, ma sens i ma, ma swoje jakiś tam wpływ na brzmienie.
Mhm. Ma sens, ma, ma swoje przeznaczenie. Aha.
Czasami na plus, czasami na minus, ale na pewno ma wpływ.
Okej. Nie wiem, czy macie tego świadomość, ale Sebastian Piekarek jest muzykiem, który nie korzysta z efektów analogowych, tylko jest cyfrowym dżentelmenem idącym z duchem czasu. Jakie urządzenie ma cyfrowe pod nogą i dlaczego takie? O tym już za tydzień. Do zobaczenia.